Wago, dla Ciebie wiosenne przebudzenie wyraźnie wskazuje na potrzebę porzucenia chaosu mentalnego i tendencji do zbyt wielu rozmyślań. Twoim wyzwaniem będzie uwolnienie się od przekonania, że los jest poza Twoją kontrolą, a także uznanie swoich zdolności do budowania stabilności i harmonii. Bądź świadoma swojej siły jako osoby praktycznej, która potrafi przekształcić wizję w rzeczywistość, gdy znajdzie wewnętrzne wyciszenie i równowagę. Nowa energia wiosny prowadzi Cię ku przestrzeni refleksji, zrozumienia cykli życia oraz podejmowania decyzji w sposób świadomy i pełen klarowności. Pozwól sobie na zatrzymanie, uwierz w swoje możliwości. Ta wiosna przynosi Ci zdolność budowania swojego losu na fundamentach stabilności, mądrości i uzdrowienia.